Wiecie co, komercja się robi już tutaj teraz. Nie wiem, nie zwróciłam uwagi, mi się wydawało, że tego napisu parking nie było, a teraz patrzę, postawili. Ale wiecie co? No wiatr. Bardzo dużo, słuchajcie, kilka samochodów, takich autobusów. Tam pejzaż. Patrzcie, ten pejzaż. Bardzo, ja nie wiem. Komercja, biznes, to po prostu będzie taki biznes, jak nie wiem. Ja nie wiem, czy już nie jest przereklamowany Gietrzwałd, ale no dobrze, zareklamowali. Matka Boża się objawiała, jedyne miejsce zatwierdzone, bo też piszę jak przy wjeździe do Gietrzwałdu. No dobrze, ale czy, słuchajcie, czy zatem jest to centrum duchowości, ducha, czy to się robi z tego po prostu centrum biznesu? No fakt, nie będzie już Lidla, tak? Tutaj tego śmieciowiska ma nie być. No i bardzo dobrze. A po co? Też czekam tutaj na parkingu, przy parkingu na samochód. E, no, to wam powiem, dzieją się rzeczy. Ale piękny za to jest, wiecie, widok, piękny jest. Ale ja pamiętam, jak ja ostatnio byłam, nie było tych samochodów tutaj, nie stały te o. Ja mogłam sobie widok, widokowy, tutaj film widokowy zrobić, zdjęcia. A gdzie tam teraz, zobaczcie, zastawili samochodami. A dajcie spokój. Ale najeżdżają. Dobra, zakończ.